Witam w serii Matma dla Humanów, czyli filmikach, które pokazują, jak zdać maturę nic nie potrafiąc. Tym razem mamy zadanie czwarte z matury majowej z roku 2015. Mamy wskazać, dla jakiego m zachodzi podana równość. Najpierw rozwiązanie takie wprost, bez kombinowania, czyli wymnażamy sobie nasze równanie na skos, tudzież na krzyż. Tu oczywiście musimy pamiętać o nawiasach, tam gdzie mamy sumę bądź różnicę. Po prawej stronie mamy więc wzór skróconego mnożenia. Jeśli go ktoś nie zauważy, to oczywiście może wymnażać każde wyrażenie z każdym. Ok, załóżmy, że go zauważyliśmy, więc mamy w tym momencie 25 minus 5, wzór to a kwadrat minus b kwadrat. Dalej mamy 5m równa się 20, więc m równa się 4. Ok, czyli widzimy już, że odpowiedź B jest prawidłowa. Ok, załóżmy, że z jakichś przyczyn nie wiemy, jak to rozwiązać, nie pamiętamy, mamy jakąś zaćmę, zanik pamięci. Możemy oczywiście skorzystać z kalkulatora. Jest to kolejny taki trik, który pozwala nam rozwiązać niektóre zadania praktycznie nic nie umiejąc. Ok, przybliżamy sobie na kalkulatorze pierwiastek z 5. Jest to około 2,2. Zapiszmy, ok. I po prostu podstawiamy każdą odpowiedź po kolei, czyli wyrażenie w tym momencie 5 minus pierwiastek z 5, może najpierw przybliżmy, siłą rzeczy wynosi około 2,8, a 5 plus pierwiastek z 5 jest to w przybliżeniu 7,2. Ok, zatem na przykład sprawdźmy odpowiedź A, podstawiając piątkę w miejsce m. Na dole mamy 2,8, z kolei po prawej stronie mamy tutaj 7,2, a tu mamy piątkę. No i dalej oczywiście korzystamy z kalkulatora. Po stronie lewej wynik w przybliżeniu to jest 1,8, z kolei po stronie prawej ten wynik to 1,44, czyli można się upewnić, że odpowiedź A nie jest poprawna. No i to, co już w zasadzie wiemy, podstawiając w miejsce m4, powinniśmy dojść do tego, co jest prawdą, czyli 4 dzielone na 2,8 jest to około 1,43, 7,2 dzielone na 5 jest to 1,44. Jasne, lewa i prawa strona nie wyszła nam identyczne. Wiąże się to z tym, że przybliżyliśmy pierwiastek z 5 dość, dość grubo, że tak powiem, bo nie jest to oczywiście idealnie 2,2. Więc pamiętajcie, jeśli korzystacie z tej metody, za pomocą kalkulatora liczymy w przybliżeniu, to te wyniki niekoniecznie muszą być idealne. Aczkolwiek patrząc na odpowiedzi, te parametry m różnią się tak znacząco od siebie, że 1/100 różnicy praktycznie, można powiedzieć, upewnia nas, że ta odpowiedź B bez wątpienia jest poprawna. Dzięki za obejrzenie filmiku i zapraszam na kolejne. Cześć!